Zagraliśmy jeden z najsłabszych meczów w tej rundzie. Odbiło się to, tak jak mówiłem wcześniej, z powodu czerwona kartka wcześniej z Plebanią Gębalskiego też, który nie mógł grać w tym meczu. Na trening w piątek jest tylko trzech zawodników, bo reszta jest na powodzi. Po prostu zebraliśmy się na mecz i przyjechaliśmy. Tak wszyscy ci, co nawet na osiedlu, na górze, to pomagają przy wałach i każdy jest przejęty tym, co się dzieje, bo i elektrownia zagrożona, miejsca pracy, no.
To jest któryś mecz z kolei, co gramy nawet niezłą piłkę, może że czasami mamy jakieś przestoje, no ale dzisiaj to naprawdę chyba był zdecydowanie najlepszy mecz. Chłopaki grali piłką, mówię, z ciężkim rywalem, trudnym rywalem, wygraliśmy chyba zdecydowanie, mówię to tak, nie ulega to zwycięstwo bez żadnych tam jakichś wątpliwości. 2-0, mówię, po dobrej grze, no, trzeba powiedzieć, że chłopaki dzisiaj włożyli sporo wysiłku, mówię, za co im dziękuję. Jak będziemy tak grali, to myślę, że uda nam się utrzymać w trzeciej lidze.